Co za szybka seria, słuchajcie, tyle co zaczynaliśmy procenty, już słyszymy się w szesnastym temacie naszej powtórki. Ostatni, ósmy temat drugiego działu, zarazem ostatni temat kończący drugi dział, obliczenia procentowe, czyli wszystkie metody, wszystkie triki, które poznaliśmy dotychczas, spotykają się w jednym miejscu. No to co? Startujemy. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na kanale Matematyczny Świat, dzwoneczek, żeby być na bieżąco, a sekcja komentarzy jak zwykle dla Was. Czytamy zadanie pierwsze, typy procentowe. Uzupełnij luki. piętnaście procent liczby czterysta wynosi. Jak my mamy liczby, to kojarzymy, że słowo liczby znaczy, i tutaj napiszę, mnożyć. Liczby znaczy mnożyć, dlatego mnożyć, dlatego my sobie to musimy pomnożyć. Ale zanim pomnożymy, musimy też nauczyć się zamieniać procent, albo już wiemy, na ułamek. I jak to będzie? Tutaj mamy piętnaście procent. Aby zamienić procent na ułamek, trzeba nam wiedzieć, że zmieniając procent na ułamek, dzielimy przez sto. Dlatego piętnaście procent jak podzielimy sobie, piętnaście procent to się równa piętnaście podzielić na sto, dzielić przez to, to znaczy przesuwać przecinek w lewo o dwa miejsca. Powinniśmy już to wiedzieć, dlatego tylko raz przypomnę dzisiaj, tu przecinek, a tu musi być zero. Dlatego ten wynik to jest piętnaście setnych. Tak w ułamku wygląda li-, piętnaście procent. I teraz to piętnaście setnych, napiszemy sobie w ogóle podpunkt A, piętnaście setnych wymnażam przez czterysta, przypominam kolejny trik. Tu idę o dwa w prawo, to tutaj o dwa w lewo, żeby się wyrównało. Tu będzie przecinek zero, po przecinku nie mają wartości, a więc piętnaście razy cztery i piętnaście razy cztery to czterdzieści plus dwadzieścia jest to sześćdziesiąt, wpisuję swój wynik. Podpunkt B. Liczba sto dwadzieścia, tu możemy też sobie wpisać w ogóle sześćdziesiąt. Liczba sto dwadzieścia stanowi ile procent liczby osiemdziesiąt. Jak to teraz możemy policzyć? To robimy robiąc sobie ułamek. Czyli jest pewien ułamek i liczba sto dwadzieścia, czyli w liczniku mamy sto dwadzieścia, stanowi, czyli kreska ułamkowa, jakiej liczby? Liczby osiemdziesiąt. I żeby, żeby to było ile procent stanowi, no to należy wymnożyć razy sto procent. Czyli dopisuję razy sto procent, to się równa, skracam co się da, na pewno zero, zero, osiem, dwanaście mogę przez cztery, tu są trzy czwórki, a tu dwie czwórki. To mogę na cztery, nie, na, na dwa, na dwa podzielić, czyli jeden, a tutaj pięćdziesiąt, czyli zostaje trzy razy pięćdziesiąt, to jest sto pięćdziesiąt, dopisuję znak procenta, sto pięćdziesiąt procent stanowi sto pięćdziesiąt procent liczby osiemdziesiąt. I jeszcze podpunkt C, liczba, której osiem procent jest równe czterdzieści, to skoro osiem procent pewnej liczby, to zrobimy to sobie z x-em, osiem procent pewnej liczby, czyli razy x równa się czterdzieści, no to ja muszę sobie z tego x wyliczyć. Obustronnie podzielimy sobie przez osiem procent, od razu zamienię na ułamek. Mam nadzieję, że wiecie, skąd mi się wzięło osiem setnych, tak? Bo podzieliłem sobie przez sto. X równa się czterdzieści podzielić przez osiem setnych. Specjalnie tyle miejsca zostawiłem, bo ja wiem, że nie mogę, nie mogę mieć przecinka w dzielniku, więc o dwa miejsca muszę przesunąć sobie w prawo. Dlatego do wydzielenia mamy jakie działanie? cztery tysiące podzielić na osiem, x równa się ósemka w czterdziestce mieści się pięć razy, dopisuję dwa zera, a więc wynik to pięćset. Czyli tutaj faktycznie trzy tematy naraz wykorzystaliśmy. Dlatego gdy masz jeszcze problem, nie, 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 nie umiałeś jakiegoś przykładu z tego zrobić, polecam wrócić na kanał Matematyczny Świat, zajrzeć do poprzednich tematów, tam krok po kroku tłumaczę. Zadanie drugie. Obliczanie i porównywanie. Wskaż zdanie prawdziwe, albo mogą być też zdania prawdziwe dotyczące liczby siedemdziesiąt pięć. Mamy zdanie pierwsze, zdanie A. Co o nim wiadomo? Liczba siedemdziesiąt pięć jest o pięćdziesiąt procent większa od liczby pięćdziesiąt. No i jakby to powiedzieć, jest o pięćdziesiąt procent większa od liczby pięćdziesiąt, czyli pięćdziesiąt to będzie moje jakieś sto procent. Gdy chcę znaleźć liczbę o pięćdziesiąt procent większą, to musiałbym do tego dodać sobie jeszcze pięćdziesiąt, tak? Dodałbym do tego pięćdziesiąt, więc byłoby sto pięćdziesiąt procent, czyli sto pięćdziesiąt procent liczby pięćdziesiąt. Jak z tego wyjdzie wynik siedemdziesiąt pięć, to zdanie A jest prawdziwe, jak nie, to fałszywe. Zamieniam procent na ułamek, czyli półtorej razy pięćdziesiąt, jeden razy pięćdziesiąt to pięćdziesiąt, połówka pięćdziesiątki, czyli na pół dwadzieścia pięć. pięćdziesiąt plus dwadzieścia pięć, co za przypadek, siedemdziesiąt pięć, odpowiedź A jest poprawna. Y, tutaj po prostu mamy ocenić prawda czy fałsz, więc sprawdźmy sobie jeszcze dalsze zdania, bo też mogą być prawdziwe. Niefortunnie napisałem trochę tę treść, tu może być więcej prawdziwych, tak wam podpowiem. I B. Liczba siedemdziesiąt pięć jest o dwadzieścia pięć procent mniejsza od liczby sto. I jak teraz to policzymy? Analogicznie, tak jak liczyliśmy A. Znajdźmy sobie po prostu sami liczbę o dwadzieścia pięć procent mniejszą od liczby sto, czyli było sto procent, o tyle mniejsza, czyli odejmuję dwadzieścia pięć, to się równa siedemdziesiąt pięć procent i ten procent sobie wymnożę razy sto. Dlatego w zdaniu B powiemy tak, że to będzie siedemdziesiąt pięć procent razy sto. To się równa zero przecinek siedemdziesiąt pięć razy sto i też tutaj wyszło nam, że to wynosi siedemdziesiąt pięć. Czyli też mamy prawdę. I zdanie C. Zaznaczę sobie, że tutaj też jest prawda.
dwadzieścia procent liczby siedemdziesiąt pięć to dwanaście. dwadzieścia procent od razu zamienię na ułamek, to jest po prostu dwie dziesiąte. Liczby znaczy mnożyć razy co razy tą liczbę i liczymy, że nam wyjdzie to. Zobaczymy. Czyli zero przecinek dwa razy siedemdziesiąt pięć równa się dwa razy siedemdziesiąt pięć to jest w ogóle sto pięćdziesiąt, czyli będzie jakieś sto pięćdziesiąt. Ale teraz tak, tu było jedno po przecinku, tu zero cyfr po przecinku, więc jedna cyfra po przecinku, przecinek muszę dać tutaj, to zero nie ma wartości, więc jeszcze raz sobie zapiszę, wynik to piętnaście. Oni mówią dwanaście, a więc tu faktycznie zdanie jest fałszywe. No to powiedzmy, że tak sobie wykreślę fałszywe, bo tu miałem napisać, takie krateczki miałem dać, prawda, fałsz, no ale to będzie fałszywe, tak sobie zaznaczymy. No i zdanie D, sto dwadzieścia pięć procent liczby sześćdziesiąt to siedemdziesiąt pięć. To samo robimy co w C, czyli to zamieniam na ułamek, to zamieniam na mnożenie, no i tą sześćdziesiątkę należy przepisać. Dlatego w D będzie wyglądało tak. dwa na jeden dwadzieścia pięć razy sześćdziesiąt to się równa o jedno w prawo, o jedno w lewo. Czyli tego zera nie będzie, bo tu będzie tu przecinek, a tu zostanie nam dwanaście i pół. Czyli dwanaście i pół razy sześć to się równa. No i teraz może szybko wymnożymy to pisemnie. dwanaście i pół razy sześć, trzydzieści, trójka dalej, dwa razy sześć, dwanaście i trzy, piętnaście, jedynka dalej, jeden razy sześć to sześć plus jeden to siedem. Zliczam przecinki, jedna po przecinku, zero po przecinku, łącznie w wyniku jedna po przecinku, zero nie ma wartości, a więc wynik siedemdziesiąt pięć równo siedemdziesiąt pięć, co czyni to zdanie zdaniem prawdziwym, czyli prawda, prawda, fałsz, prawda. Tak sobie możemy tutaj jeszcze zapisać. <clears throat> Prawda, prawda, fałsz, prawda. Tak właśnie w karteczkach powinno to wyglądać. I zadanko trzecie, procent w kontekście ułamków. Oblicz dwanaście i pół procent z wartości wyrażenia. Pierw sobie tę wartość wyrażenia policzymy. Czyli to równa się. Pierwszy ułamek to jest ułamek zwykły, w zasadzie liczba mieszana, bo są i całości, tak? I całości, ta czwórka i ułamek zwykły. Drugi to dziesiętny, więc muszę się zdecydować na jedną postać. Tak najlepiej będzie. Ale zauważcie, że w mianowniku, czyli dół naszego ułamka jest trójka. To trochę byłoby kiepsko przechodzić sobie na ułamek dziesiętny, no bo z trójki nie jestem w stanie przejść na ułamek dziesiętny, chyba że ułamek okresowy, ale o, to jest po prostu tam zawsze niedokładność. Dlatego na pewno widząc już trójkę, czy szóstkę, czy dziewiątkę, siódemkę, prawda, w mianowniku, wiem, że zostaje mi tylko jedna opcja. Przejść na ułamki zwykłe. Dlatego pierwszy przepiszę. cztery całe dwie trzecie odjąć. To właściwie bym sobie policzył i będzie fajna sytuacja, tak? Bo pierw wykonujemy odejmowanie czy mnożenie? Kolejność wykonywania działań mi mówi, że pierw robię mnożenie. jeden razy dwa to dwa. Połówka dwójki to jest jeden. dwa plus jeden to trzy. Odejmuję trzy, a więc wynik wynosi jeden i dwie trzecie. Nawet nie musiałem tego ułamka dziesiętnego na zwykły zamieniać, tylko sobie od razu policzyłem. I teraz chcę obliczyć dwanaście i pół procent z wartości tego wyrażenia. No to jak to zrobimy? Po prostu zapiszemy sobie, że to będzie dwanaście i pół procent. Fajnie byłoby chyba przejść z tego na ułamek. To może zacznę sobie od tego. dwanaście i pół procent to się równa. Zapiszmy sobie tak dokładnie, żeby się nie pomylić, bo tu w ogóle procent z ułamkiem, więc łatwo się pomylić. Podzielić na sto, żeby zamienić na procent, tak? Na sto to w lewo o dwa miejsca, bo były dwa zera, stąd się ta dwójka. Raz, dwa. Przecinek staje tu, a tu jest zero. Dlatego wynik tego dzielenia to jest zero przecinek sto dwadzieścia pięć, czyli sto dwadzieścia pięć tysięcznych. sto dwadzieścia pięć tysięcznych. Powinniśmy już w siódmej klasie pamię-, pamiętać, że jest to jedna ósma. Gdy mi nie wierzysz, to jak tysiąc podzielisz na sto dwadzieścia pięć, to faktycznie wychodzi osiem. Dlatego sto dwadzieścia pięć tysięcznych to jest jedna ósma. I teraz tę jedną ósmą pomnożę, bo mam obliczyć wartość wyrażenia z tego, czyli razy jedna cała i dwie trzecie. To się równa, żeby pomnożyć, ja muszę wciągnąć całości. Jak wciągamy całości? jeden razy trzy plus wartość licznika. jeden razy trzy to trzy plus dwa to jest pięć u góry. Dół zostaje bez zmian, czyli trójka. Nic się nie skraca, więc tu jest pięć, osiem razy trzy, dwadzieścia cztery, pięć dwudziestych czwartych. Taka odpowiedź zostaje. Nie da się ani skrócić. Na ułamek dziesiętny też nie proponuję zamieniać, bo tutaj raczej nie da rady. Tak zostaje. pięć dwudziestych czwartych, najprostsza postać jest przedstawiona. Tyle w zadanku trzecim. I czwarte, obniżki cena pierwotna. Cenę roweru obniżono o dziesięć procent, a po kilku tygodniach ponownie obniżono o pięć procent nowej ceny. Czyli zobaczcie, obniżono o pięć, ale nowej ceny. To nie jest tak, że obniżono o dziesięć, potem o pięć, czyli łącznie o piętnaście. Nie. Nie obniżono łącznie o piętnaście. Pierw o dziesięć względem początkowej ceny, a potem o pięć względem tej ceny po obniżce. Więc są dwie różne ceny wyjściowe, dlatego nie mogę obniżyć o piętnaście procent. Na to zwracam uwagę i stawiam duży czerwony wykrzyknik. Musimy o tym pamiętać. Po obu obniżkach rower kosztuje osiemset pięćdziesiąt pięć złotych. Jaka była pierwotna cena roweru? No to pier-, pytamy się o pierwotną cenę roweru. Napiszmy sobie tak profesjonalnie. To zadanie tu często takie pojawiają się, lubią się pojawiać na E osiem, więc też daję kolejny wykrzyknik. Zadanie egzaminacyjne, kochani. X myślnik, cena pierwotna roweru. Cena pierwotna roweru. Pier-, roweru. Cena pierwotna roweru. Mm, wiemy, że po dwóch obniżkach tyle kosztowała, tak? Czyli to będzie dopiero na samym końcu. No to, to, to był X. Najpierw obniżono o dziesięć procent, czyli było sto procent. Obniżam o dziesięć, dlatego odejmuję, to się równa dziewięćdziesiąt procent. Zamieniam dziewięćdziesiąt procent na ułamek, to jest dziewięć dziesiątych, tak, bo dzielę przez sto. A więc zero przecinek dziewięć razy cena rowera, czyli x razy x, to jest cena po czym? Po pierwszej obniżce.
Cena po pierwszej obniżce. Ok. Następnie po kilku tygodniach ponownie obniżono o pięć, czyli znowu od stu procent, wcale nie od dziewięćdziesięciu, tylko od stu, bo teraz mam inną cenę pierwotną, cenę wyjściową, to jest ta cena i od niej będę obniżał o te dziewięćdziesiąt pięć procent, bo z tego faktycznie wychodzi dziewięćdziesiąt pięć procent. dziewięćdziesiąt pięć procent należy zamienić na ułamek dziesiętny dziewięćdziesiąt pięć setnych, a więc będzie dziewięćdziesiąt pięć setnych razy. Tu mnożyłem razy to, tak? A teraz moją ceną, od, do której się odwołuję, jest ta, czyli razy dziewięć dziesiątych razy x. To się równa. Te wartości muszę pomnożyć może pisemnie zero przecinek dziewięćdziesiąt pięć razy zero przecinek dziewięć. pięć razy dziewięć, czterdzieści pięć. dziewięć razy dziewięć, osiemdziesiąt jeden i cztery, osiemdziesiąt pięć. zero razy dziewięć to zero i ósemka. Tu piszę zero. Wszystko razy zero to będą po prostu trzy zera, zero, zero, zero. Dodaję pięć, pięć, osiem, zero. Zliczam miejsca po przecinku. dwa i jeden to łącznie trzy. Tak? Łącznie muszą być trzy miejsca po przecinku, czyli tutaj. Dlatego ten wynik to jest osiemset pięćdziesiąt pięć tysięcznych. Tak, czytam ten ułamek. X-a. No bo to mnożenie mogę pominąć. I to jest cena po drugiej obniżce. Zapiszmy sobie. Cena po drugiej obniżce. I my teraz wiemy, że ta cena po drugiej obniżce wynosi ile? osiemset pięćdziesiąt pięć złotych. Zapisuję sobie w takim razie. W takim razie trzeba zapisać równanie. I to byłby jeden punkt na razie na egzamin ósmoklasisty, a teraz drugi punkt za wyliczenie tej ceny. Czyli ja wiem, że zero przecinek osiem pięć pięć razy x równa się osiemset pięćdziesiąt pięć. Chcę wyliczyć x, czyli muszę się pozbyć tego współczynnika, który stoi przed x, dlatego obustronnie odwrotnością mnożenia jest dzielenie, więc dzielę przez tę wartość ułamka zero przecinek osiem pięć pięć. X równa się osiemset pięćdziesiąt pięć podzielić na zero przecinek osiem pięć pięć. X równa się, no zobaczcie, żeby podzielić, jesteśmy już blisko w ogóle wyniku, tak? Te liczby są niemalże identyczne. Raz, dwa, trzy. Czyli tutaj też pójdę o trzy w prawo, czyli raz, dwa, trzy. W każde puste miejsce zero wpisuję. Zapiszmy sobie to dzielenie, czyli byłoby osiemset pięćdziesiąt pięć z trzema zerami podzielić na osiemset pięćdziesiąt pięć. No jak to wydzielę, to x równa się z tego jeden i spisuję te trzy zera, czyli po prostu tysiąc.
Tak? tysiąc złotych to była cena pierwotna roweru. I odpowiedź trzeba zapisać, żeby jeszcze były w ogóle wszystkie punkty, musi być odpowiedź. Bardzo długie i trudne zadanie, ale mam nadzieję, że jakby takie się pojawiło na sprawdzianie, to dacie sobie teraz radę. Zadanie piąte. Do zbiornika wlano osiemnaście litrów wody oraz dwa litry octu. Jaki procent objętości całej mieszaniny stanowi woda? To jest banalne zadanie. W ogóle nie wiem, czy byłoby jeden punkt za nie. <laughs> Nie no, śmieję się. Słuchajcie, yy, policzmy sobie, ile ma cała mieszanina. To jest osiemnaście litrów i dwa litry, czyli łącznie ma dwadzieścia litrów cała mieszanina. Ok. Jaki procent objętości całej mieszaniny, czyli w mianowniku jest cała mieszanina, przez, czyli to w mianowniku, stanowi woda, a woda była osiemnaście litrów. I to jest mój licznik. osiemnaście litrów. Żeby wynik był w procentach, ja muszę pomnożyć sobie razy sto procent, to się równa. Jak da się skracać? To od razu co? Skracamy. Hmm. Może skrócimy sobie tutaj przez dwa to jest dziesięć, a tu przez dwa to jest dziewięć. Jeszcze tu mogę. jeden, a tutaj dziesięć. dziewięć razy dziesięć, czyli dziewięćdziesiąt. I znak procenta muszę przepisać, czyli dziewięćdziesiąt procent. Koniec zadania. Jest różnica, nie? Czwarte dużo trudniejsze, a piąte w pięć sekund można zrobić. Zadanie szóste. W ankiecie wzięło udział sześćset mieszkańców pewnego osiedla. Wiadomo, że sześćdziesiąt procent z nich głosowało za budową nowego placu zabaw, dwadzieścia pięć procent było przeciw, a reszta wstrzymała się od głosu. Podpunkt A. Ile osób wstrzymało się od głosu? No to policzmy sobie. Ja proponuję sobie rozdzielimy tak kreską i tutaj będziemy z prawej strony na marginesie liczyli zadanie szóste. Podpunkt A. Ile osób wstrzymało się od głosu? Reszta się wstrzymała od głosu, czyli wszystkich mieszkańców było sto procent, za sześćdziesiąt, czyli ich odejmę, przeciw dwadzieścia pięć, czyli ich odejmę, to jest łącznie osiemdziesiąt pięć, dlatego wynik zostaje piętnaście procent, tyle się wstrzymało od głosu. Zamienię sobie od razu też na ułamek dziesiętny, piętnaście setnych. I musimy co policzyć? piętnaście setnych mm, wstrzymało się od głosu, czyli piętnaście setnych razy liczba mieszkańców sześćset, przecinki dwa w prawo, to tu dwa w lewo, tu będzie przecinek, te zera się nie liczą, a więc piętnaście razy sześć, sześćdziesiąt plus trzydzieści, dziewięćdziesiąt mieszkańców, dziewięćdziesiąt osób wstrzymało się. Podpunkt B. O ile procent liczba osób, które były za budową, jest większa od liczby osób, które były przeciw. Ok, czyli tak, o ile procent liczba osób, które były za budową, czyli za budową było sześćdziesiąt procent. No to policzmy sobie te sześćdziesiąt procent. sześćdziesiąt procent z liczby jakiej? sześćset. To jest zero przecinek sześć razy sześćset, to się równa Jedno w prawo, jedno w lewo, a więc to będzie sześć razy sześćdziesiąt, czyli sześć razy sześć, trzydzieści sześć, spisuję zero, trzysta sześćdziesiąt osób było za budową, przeciw było dwadzieścia pięć procent, to też sobie ich wyliczmy, dwadzieścia pięć procent razy sześćset to samo, to jest od razu jedna czwarta, tak, czyli zero przecinek dwadzieścia pięć razy sześćset, z przecinkiem robię to samo, dwa w prawo, dwa w lewo, te nie mają wartości, czyli jest dwadzieścia pięć razy sześć i to wynik sto pięćdziesiąt. To jaka między nimi będzie różnica? trzysta sześćdziesiąt minus sto pięćdziesiąt równa się dwieście dziesięć osób. I teraz należy stworzyć ułamek, czyli jest kreska ułamkowa. W liczniku będą, będzie ta różnica dwieście dziesięć, a w mianowniku to, do czego porównujemy, czyli yy, o ile procent liczba osób, które były za budową, jest większa od liczby osób, które były przeciw, czyli osoby przeciw dajemy w mianownik, czyli sto pięćdziesiąt. To jeszcze musimy razy sto procent, to się równa. Tutaj sobie możemy na pewno tak. zero, zero. Przez trzy, czyli tu będzie siedem, a tu na trzy będzie pięć. Teraz tu jest jedna piątka, tu dwadzieścia. siedem razy dwadzieścia, sto czterdzieści, czyli mamy sto czterdzieści procent. I jeszcze przechodzimy sobie do ostatniego zadanka, zadanie siódme, punkty procentowe i procentowa różnica. Zobaczymy, czym w zasadzie to się różni właśnie w jednym zadaniu. Czytamy. W pierwszym półroczu rentowność inwestycji X wynosiła czterdzieści procent, a inwestycji Y pięćdziesiąt procent. W podpunkcie A mamy policzyć, o ile punktów procentowych rentowność inwestycji Y jest wyższa od rentowności X. Czyli po prostu ja te procenty sobie muszę porównać, w tym przypadku odjąć, prawda? Od większej liczby odejmuję sobie mniejszą procent minus czterdzieści procent, to się równa dziesięć procent. I co to znaczy? To znaczy, że różnica jest o ile? O dziesięć P P. Można sobie ten skrót rozwinąć. Punktów procentowych, czyli o dziesięć punktów procentowych rentowność inwestycji Y jest bardziej opłacalna niż tej inwestycji X. Ok, i teraz podpunkt B. Mamy policzyć, o ile procent rentowność inwestycji Y jest wyższa od rentowności X. Czyli w podpunkcie A było o ile punktów procentowych, a teraz o ile procent. To nie jest to samo. Tutaj tworzymy sobie jak zwykle ułamek, gdzie w liczniku dajemy różnicę między tymi inwestycjami. Tu czterdzieści, a tu pięćdziesiąt, czyli tu będzie dziesięć procent w liczniku.
Z kolei w mianowniku to, do którego się odwołujemy, od rentowności x, czyli to jest mój mianownik, do niego się odwołuję, do niego porównuję. Dlatego tu wpisuję czterdzieści procent, żeby wynik wyszedł w procentach, bo te procenty się tutaj zaraz skrócą, muszę pomnożyć sobie jeszcze razy sto procent, dlatego napiszmy razy sto procent. To się równa. Znak procentu się skróci. Dziesiątka i czterdziestka tu jest jeden, a tu cztery, czyli mamy jedna czwarta razy sto procent. Też faktycznie mogę skrócić czwórkę i setkę, zobaczcie jeszcze, czyli jeden, a tutaj dwadzieścia pięć, czyli wynik to dwadzieścia pięć procent. Taka jest między nimi różnica procent, ale nie punktów procentowych, to musimy sobie rozróżnić. To tyle w tym temacie, to tyle w ogóle w tym dziale. Mam nadzieję, że słyszymy się w lekcji siedemnastej, gdzie rozpoczniemy sobie nowy, trzeci dział. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję na kanale Matematyczny Świat, a jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie, co mógłbym zmienić, żeby ta seria była bardziej dla Was przyjazna, czy mniej zadań, czy więcej, łatwiejsze, trudniejsze. Sekcja komentarzy jak zwykle dla Was. Do usłyszenia, na razie, cześć!